KYRYŁO KOŻUMIAKA. Cyryl Garbarz. Dawno, dawno temu pod Kijowem mieszkał smok. Miasta nie niszczył, ale lud Kijowa co roku musiał mu oddawać młodą dziewczynę lub chłopca jako daninę. Nic nie można było na to poradzić, bo smok był potężny. Miał najeżony kolcami ogon, ciało pokryte łuską żelazną, a gdy walczył, rozgrzewał się straszliwie. I najwięksi nawet wojownicy nie mogli go pokonać w boju. Tak więc co roku oddawano smokowi dziewczynę lub chłopca, a wreszcie przyszła kolej i na książęcą córkę. Kniaź kijowski nie jadł, nie pił, nie spał ze zmartwienia, ale cóż było robić? W asyście zbrojnych posłał najstarszą swoją córkę do jamy, w której mieszkał smok. Dziewczyna nic ze sobą nie wzięła, tylko gołębicę, mówiąc ojcu na pożegnanie. Jeśli smok nie pożre mnie od razu, przyślę wam wiadomość. Jeśli zaś gołąb powróci bez listu, będzie to znak, że już po mnie. Książęca córka była tak piękna, dobra i łagodna, że smok zakochał się w niej bez pamięci. Codziennie wieczorem kładł się u jej stóp, prosząc, by drapała go za uchem, śpiewała mu kołysanki i bajki opowiadała. Najbardziej zaś lubił słuchać o tym, jaki jest potężny i straszny i niezwyciężony. A musicie wiedzieć, że księżniczka była też bardzo sprytna. Dlatego pewnego wieczora, drapiąc smoka za lewym uchem, słodkim głosem zaczęła tak do niego mówić. Smoku, ty jesteś tak potężny i straszliwy, że nie ma chyba na świecie człowieka, który by cię mógł pokonać, co? Oj, nie ma, nie ma. Sennie wymamrotał smok, a potem nagle warknął. Ale nie, nieprawda, jest. Choć bardzo mnie to złości, jest jeden taki człowiek. Och, cóż to by musiał być za bohater? Pewno jakiś wojownik z dalekich stron. A może on tak naprawdę jest tylko postacią z bajek dla dzieci? Nie słuchasz mnie. Mówię ci, że istnieje naprawdę. I nie w dalekich stronach, tylko tu, w samym Kijowie. Mieszka nad Dnieprem i zwą go KYRYŁO KYRYŁO KOŻUMIAKA, czyli Cyryl Garbarz, gdy idzie nad Dniepr moczyć krowie skóry, to nie po jednej nosi, ale po dwanaście od razu. A gdy skóry dobrze nasiąkną wodą, jedną ręką zarzuca je sobie na plecy. A gdy ja czasami jego skóry chwycę, bo smakuje mi krowia skóra, to nawet mnie na brzeg bez wysiłku wyciąga. Uch, chciałbym go pożreć, ale się go obawiam. Nie myśl już o nim, szepnęła księżniczka. Śpij, jeszcze go kiedyś pokonasz, na pewno. I podrapała smoka za prawym uchem, a ten zachrapał. Kiedy smok zasnął, księżniczka pobiegła do swojej komnatki i wszystko napisała ojcu w liście, wszystko, co usłyszała. List jedwabną niteczką przywiązała gołębicy do nóżki i wypuściła ptaka w noc. Rankiem kniaź zobaczył w oknie swojej komnaty gołębicę. Wyskoczył z łoża z bijącym sercem. Jest list czy nie ma? Jest! Księżniczka żyje! Kniaź przeczytał list i zebrał wszystkich swoich wojów i doradców. Idźcie czym prędzej nad Dniepr i znajdźcie człowieka, na którego mówią KYRYŁO KOŻUMIAKA. Proście go grzecznie, błagajcie uniżenie i obiecajcie mu połowę moich bogactw, jeśli pokona smoka. Ruszyli wojowie ulicami miasta w dół rzeki. Znaleźli Kyryło przy pracy, kiedy ostrym nożem czyścił skóry. Bądź zdrów, Kyryło! Przysyła nas kniaź! Huknęli gromko rycerze, a Kyryło, który się ich nie spodziewał, aż podskoczył. Ręka mu zadrżała i nóż przebił skóry, nad którymi pracował. Rozgniewał się Kożumiaka. Idźcie precz! Tylko szkody mi narobiliście! Ważniejsza dla mnie moja praca niż smoki i książęce skarby. Na nic się zdały prośby, groźby, przekonywania. Wojowie wrócili do kniazia z niczym. Chodził kniaź po komnatach, całą noc nie spał, myślał i myślał, aż w końcu postanowił wysłać do Kożumiaki starców. Któż jak nie najstarsi i najmądrzejsi będą w stanie go przekonać? Poszli więc starcy gromadą nad Dniepr. Proszą, przekonują, skarby książęce obiecują, ale Kyryło zły był nadal i zawzięty okrutnie i ich też odprawił z kwitkiem. I znów noc całą kniaź zamiast spać, chodził po komnatach i rozmyślał.
A rano zwołał swoje dzieci, te najmniejsze, i kazał im iść nad rzekę, do garbarza. Kiedy Kyryło zobaczył dzieci, kiedy posłuchał, jak proszą, jak opowiadają o swojej siostrze więzionej przez smoka, zmiękło mu serce i przestał się źlić. Kazał sobie przygotować dwanaście beczek smoły i dwanaście wozów konopi. Konopiami dobrze się owinął, smołą solidnie nasmarował i do ręki wziął maczugę kutą z dziesięciu kul armatnich i poszedł do smoka. Gdy ten go zobaczył, zadrżał cały i rozżarzył się od złości. A, to wreszcie się spotykamy! Poddajesz się od razu, kożumiako, czy chcesz walczyć? Godzić się z tobą nie myślę, ani poddawać. Podła gadzino, Herodzie przeklęty, stawaj do walki! Smok rzucił się na kożumiakę, ale co próbował go chwycić zębami, odrywał kawałki konopi i smoły, a Kyryło to z lewej, to z prawej uderzał maczugą. Smok od walki rozgrzał się straszliwie, a smoła i konopie zapłonęły w nim żywym ogniem. Popędził do rzeki schłodzić się i pić wodę, a Kyryło w tym czasie jeszcze więcej konopi wokół siebie owinął, jeszcze więcej smoły w konopie wsmarował. Wrócił smok i znów chwyta go, ale tylko smołę i konopie łyka. I znów kożumiaka go to z jednej, to z drugiej strony zachodzi. Maczugą po łbie uderza. Smoczysko, jak ogłupiałe, kłapie zębami, ogonem wali, aż ziemia się trzęsie. Rozgrzewa się całe, aż żar od niego bije i iskry lecą w niebo. Smoła i konopie od tego żaru zaczęły w nim pęcznieć i wrzeć, bulgotać i kipieć, aż w końcu, kiedy Kyryło trzeci raz maczugą uderzył, smok ryknął i pękł na tysiąc kawałków. Stojący na górze ludzie zaczęli krzyczeć, tańczyć z radości i czapki w górę podrzucać. Sława ci, Kyryło! Sława temu, który pokonał smoka! Ze smoczej jamy zaraz wybiegła kniaziowa córka, a kniaź kazał szykować wielką ucztę i skarby dla bohatera z piwnic wyciągać. Ale kożumiaka skarbów nie chciał. Wolał wrócić do pracy. Co pojadł, to pojadł, co popił, to popił, co się poweselił, to mu wystarczyło. A smoka więcej w Kijowie żadnego nie było.